Cześć, siemanko. W dzisiejszym odcinku zrecenzuję dla Was magazyn LEGO Explorer numer 2 na rok 2020. Cena to oczywiście 12,99. No cóż, bez zbędnego przedłużania otworzymy sobie nasz magazyn. O właśnie. Wysypiemy zawartość. No i na początek może przejrzyjmy sam magazyn. Pierwsze co to mamy okładkę, na której mamy z grubsza wszystko to, co w naszym magazynie jest. Tutaj mamy wszystko opisane. Tutaj mamy planety na co dzień, patenty na co dzień, przepraszam. Czyli takie pomysły, które możemy po prostu wykorzystać w życiu codziennym. Tutaj mamy spis treści. Tutaj wszystko mamy napisane. Dalej mamy zatytułowane jest Płyńmy dalej. Tu kilka ciekawostek widzę o rybach. Także można poczytać i wiele się dowiedzieć. Nie tylko o rybach, bo i tu o naszej ośmiornicy także. Tu coś też o rybach widzę. Morskie konstrukcje, czyli tu ogólnie o zestawach lub autorskich konstrukcjach. Tu zatytułowany Król Klocków. A, rozumiem. Takie wiadomości odnoszące się właśnie do klocków Lego, które warto by wiedzieć. Tutaj mamy o zaczepach akurat opowiedziane. Tutaj takie pomysły. No i tu dalej mamy Lego Lab, czyli tutaj też takie jakby to nazwać, takie powiedzmy sobie porady dotyczące właśnie budowania, tutaj widzę łodzi. Tutaj mamy jakąś reklamę, taką tutaj reklama dotycząca właśnie rozwoju.
Tutaj mamy jeszcze reklamę Lego City, zestawów tych podwodnych. Tutaj mamy kilka zdjęć, które nadesłali. Tutaj widzę chyba fani, mi się wydaje, bo jest e-mail fani tego magazynu. Także mi się wydaje, że to właśnie o to chodzi. Można też wysyłać na ten e-mail właśnie swoje zdjęcia właśnie i swoich budowli. Tutaj mamy zagadkę. Tutaj co nieco o rekinach. Tutaj mnóstwo widzę ciekawostek, które możemy sobie po prostu poczytać. Tutaj wszystko dotyczące łodzi podwodnych. Tutaj też mamy właśnie ten zestaw z Lego, ale i tutaj kilka ciekawostek. Myślę, że to fajnie. Tutaj też zagadki. Tutaj można sobie zaprojektować jakąś własną budowlę. Tutaj co nieco o łodziach, tutaj o ich historii. Tutaj o morskich zwierzętach, no tu też widzę rekiny. No i wieloryby, także dużo tutaj morskich właśnie nam się akcentów takich pojawia. Tutaj też zagadki mamy. Tutaj mamy wyzwanie takie, tak jakby. Tutaj możemy oczywiście się jego podjąć. Tutaj mamy instrukcję do złożenia naszej ośmiornicy. No a tutaj można wyciąć sobie żagle do swojego statku. Także też to jest spoko, można tu coś namalować. Myślę, że to jest ciekawe. A w następnym numerze, który ukaże się 17 września, będziemy mieli zamek, taki malutki, ale dość widzę ciekawy, no bo tutaj te elementy są fajne. Tutaj takie okienko i tutaj też ten łuk. Tu widzę ta tarcza, czy chociażby też flaga. No tutaj patelnia i ta katapulta. No jest fajnie. Na pewno go kupię. To będzie numer 3.
No, na pewno myślę, że to godne będzie kupna. No dobrze, już nie przedłużam dalej, przejdźmy do naszej zabaweczki, czyli naszej ośmiornicy. No tutaj to jest taki polybag, z takim wyjątkiem, że instrukcja jest w magazynie, a nie tu. No, można ją wyciąć, także też tak jakby można to nazwać polybagiem. No jest numer katalogowy. Jest tutaj mamy tył oczywiście zapisany. No i tutaj no, obrazek też się znajduje. No dobrze, otworzymy sobie. Tylko zaraz nożyczki. Ok. Zaraz też wezmę sobie i złożę naszą ośmiornicę. Dość dużo elementów. No dobrze, to zapraszam Was teraz na timelapse. To wszystko sobie złożymy. No i tak wygląda nasza ośmiorniczka po złożeniu. Mamy oczywiście tutaj macki z przyssawkami. No także jest to dość fajnie odwzorowane, myślę. Ta głowa też jest ładnie tutaj nam zrobiona. No możemy nią tak poruszać, chociaż wydaje mi się to zbędne. No nie wiem, jak wy to oceniacie, bo według mnie to tutaj to, że to jest, tu jest tak jakby skos, tak do góry, a tu jest prosto, tak płasko, to mi to trochę nie podpasowało, no ale jest zachowana konstrukcja w takim ładzie, takim tutaj naprawdę ładnie by się na półce prezentowała. Także myślę, że to fajna zabaweczka. Jeszcze pokażę Wam elementy zapasowe. Jest to taki jeden biały groszek, no i taki bolec szary z LEGO Technic. No dobrze, to by było na tyle z mojego opowiadania. Podsumujmy sobie.
Dostaliśmy magazyn z wieloma świetnymi ciekawostkami, poradami i z wieloma informacjami. Świetną zabawkę, czyli naszą ośmiornicę. No i do niej elementy zapasowe. Myślę, że warto kupić ten magazyn, nie tylko dla wiedzy znajdującej się tutaj w samym tym magazynie, lecz także dla zabawki, która jest dość fajnie tutaj skonstruowana i fajnie się ona prezentuje. Także dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Pamiętajcie zostawić łapeczkę w górę i subika, jeżeli chcecie więcej recenzji magazynu LEGO Explorer, a myślę, że więcej będzie. Także jeszcze raz dziękuję Wam za oglądanie, trzymajcie się, cześć!
W 2020 na kanale Studio Bricks Poland. Dangerous Island.